Siema, jestem Rayt i dzisiaj pokażę wam, jak zacząć skryptować. Jest to kolejny odcinek, nie wiem już w sumie który, ale w tym odcinku pokażę wam, e, o, powiem wam o click detektorze, e, który jak się kliknie, to wywołuje jakąś funkcję, którą się mu nada. Na przykład po kliknięciu zamienia się w niebieski kolor. Tutaj jest już zaskryptowane, a tu są dwa puste bloki. Wam tutaj pokażę, wyjdę z tego. Skrypt jest naprawdę prosty i w ogóle ten cały ClickDetector. Jest to podstawowa funkcja w Roblox Studio, którą powinien każdy znać. Tutaj mamy dwa bloki. Ten jest yy, oskryptowany, czyli to jest yy, część, którą się klika, a to jest część, która zmienia kolor. Tutaj yy, jednak są klocki, które nie mają oskryptowane i tutaj Wam pokażę, jak to zrobić na tym przykładzie. Yy, no i tutaj zależy, popatrzcie, to jest zwykły y, funkcja, która wykrywa, czy gracz kliknął ten ClickDetector, a tutaj w środku tej funkcji co się dzieje po kliknięciu. Już Wam pokazuję i wytłumaczę. Więc tak, y, w części, którą chcemy, żeby właśnie miała tą ikonę kliknięcia, dodajecie ClickDetector, który tutaj mm, możecie zmienić customowo ikonę. Jeżeli chcielibyście odcinek o tym, jak dodawać zdjęcia, zmieniać ikony, zmieniać y, ikonę jakby myszki normalnie w całej grze i tym podobne, o kamerach i w ogóle, to napiszcie w komentarzu, zostawcie subskrypcję, lajka, jeżeli Wam się podobał i Wam się przydał ten odcinek. Następnie dodajemy skrypt. Tutaj ten ClickDetector, jeżeli dodacie go do klocka, no to będzie właśnie się pokazywać to taka ikona jakby kliknięcia, lecz jak do nie, dodacie skryptu i, i nie napiszecie referencji do tego, no to nie będzie działać, nie? Więc tak, na początku, żeby odnieść się do tego click detektora, można stworzyć zmienną, co polecam, żeby mieć, jak się, tym bardziej jak się pisze długi skrypt, żeby nie pisać tego samego, tylko mieć to y, odniesienie do tego w jakimś, jakiejś zmiennej. Y, żeby zrobić taką zmienną, y, w Lua jest to bardzo proste, wystarczy napisać local, w porównaniu na przykład takiego C plus plus albo C Sharp. Są różne typy zmiennych, int, string i tak dalej. Tutaj w, w Lua ogółem i w, w innych tych, e, wydaje mi się, językach programowania również jest jeden po prostu jeden typ zmiennej, czyli ogólnie, no tak, local, no i następnie wpisujemy nazwę naszej zmiennej, ja to nazwę na przykład ClickDetector z małych. Następnie dajemy Dajemy tutaj równa się, lub jeżeli, jeżeli chcecie mieć pustą zmienną, to zostawiacie taką, takie coś, ale ja chcę tutaj dać jakąś wartość tej zmiennej. No i następnie, aby się odnieść, tutaj mamy skrypt, więc wpisujemy skrypt, następnie kropka parent, czyli kropka parent to są rodzice. Jak wejdziecie sobie tutaj i w properties, jakby ktoś nie wiedział, jak włączyć properties, jest to wiew, i tutaj properties oraz explorer, czyli podstawowe funkcje, to jest chyba explorer, a tutaj properties. I tutaj mm, widzicie parent, no to jest właśnie ten klocek part cztery, czyli to, czyli odnosimy się do właśnie tego part cztery. Następnie chcemy wybrać z tego part cztery jakby dziecko, to jak się nazywa w programowaniu, dziecko i rodzic, czyli to jest dziecko, rodzic, dziecko, nie? Czyli to, to są dzieci, a to, to jest rodzic. No i chcemy wybrać dziecko tego part cztery, więc kiedy już tutaj się odnieśliśmy do tego, wpisujemy ClickDetector, następnie jesteśmy tutaj i teraz dajemy funkcję, czyli jeżeli mouse click, wtedy wykona się funkcja, czy nie, co ja zrobiłem tutaj? To weźcie i tutaj macie zmienną, to jest tyle, żeby mieć tą zmienną. Jeżeli teraz chcecie zrobić funkcję, wystarczy, że napisacie ClickDetector, czyli odniesiecie się do tej zmiennej i właśnie tą funkcję. Teraz mi się pomyliło, ale nie zwracajcie na to uwagi. I tutaj tworzymy zmienną, która wartość jest właśnie ten ClickDetector, a tutaj się odnosimy do tego. To jest po prostu taki skrót, żeby to skrócić albo i nie pisać, na przykład jak macie bardzo długi skrypt, to żeby nie pisać tego kilka razy tego skrypt, parent, clickdetector lub po prostu dłużej, zależy co, do czego się odnosicie. Następnie kliknę sobie tab. Mm, Tutaj jeżeli gracz kliknie to, czyli ClickDetector, czyli właśnie to, gracz kliknie myszką na to, wtedy włącza się funkcja i tutaj piszemy, co chce się zrobić. Ja tutaj dam przykład i będę chciał, żeby ten klocek, czyli part trzy, tak, part trzy, e, zmienił kolor na na przykład, nie wiem, taki niebieski, albo nie wiem, taki dark blue, o, dark blue. No i teraz tak, piszemy, to już w poprzednich odcinkach pokazywałem, jak zmieniać kolory, a tutaj napiszę tak łatwo, znaczy łatwo, napiszę tak po prostu. Więc tak, tutaj też od, od tego klocka możecie tworzyć zmienną, ale ja nie potrzebuję. Script kropka parent kropka parent, jeszcze raz, żeby się jedno odnieść, odnieść dwa razy. Part trzy, czyli to jest ten klocek, nazwa tego klocka. Pamiętajcie, że jak chcecie się do czegoś odnosić, to musi być taka sama nazwa, żeby było, tak działa po prostu programowanie. I następnie brick color zmieniamy na mm, ciemny niebieski.
O, proszę bardzo. I teraz w tym krótkim skrypcie e, uruchomicie grę i powinno to działać. Zobaczcie, jesteśmy. Kliknę, to jest poprzedni, to się zmienia. I to jest skrypt, który właśnie razem napisaliśmy. I proszę bardzo, zmieniło się. Więc w taki prosty sposób możecie e, tutaj modyfikować e, różne przykład kolory albo co tam chcecie, animacje. Nie wiem, czy robiłem już odcinek o animacjach obiektów i w ogóle przemieszczaniu się obiektów, obracaniu. Wydaje mi się, że nie, ale jeżeli nie robiłem, to nagram taki odcinek. E, no i ogółem, jeżeli chcecie ten ClickDetector, możecie także zmienić tutaj w prostym, mm, prosty sposób zmieniać e, ikonę tego kursora. Wystarczy, że podacie link do tego kursora, oczywiście na Roblox Studio, który jest opublikowany lub nawet chyba nieopublikowany, nie jest to trudne. No dobra, żeby nie gadać jakoś tak dziwnie. Mm, więc no, dziękuję za oglądanie, za oglądanie, subskrybujcie, yy, lajkujcie, jeżeli wam się przydał ten odcinek. No i cześć.